Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Witam widzów.
Moi drodzy, dziś mistrz Jarosław ma bluzę znanej firmy, założył kaptur, więc jak domyślacie się, będzie grał tego złego. Moi drodzy, dziś pokażemy Wam typowe techniki Systema, czyli techniki miękkie, które wykorzystują fale. Moi drodzy, pytacie, dlaczego tak mało technik Systema Wam prezentujemy, tych miękkich. Moi drodzy, dlatego, że techniki Systema są jedną ze składowych Systema Combat. Systema Combat jest o wiele bardziej rozwiniętym stylem niż sama Systema, ponieważ sama Systema wykorzystuje tylko miękkie ruchy, a Systema Combat do tego dokłada jeszcze twarde techniki, dokłada parter, dokłada boks i dokłada sparingi. Dlatego też część zwykłego Systema jest jedną ze składowych. A dziś właśnie pokażę Wam typowe, miękkie techniki Systema i jak je wykorzystać podczas walki. Także moi drodzy, zapraszam. Ok, moi drodzy, i czym są <laughs> miękkie techniki? Moi drodzy, idzie uderzenie w brzuch. Hop, widzisz? Zobacz, czyli lekko, miękko, czyli nie spinam się, nie przyjmuję tu, ale popatrz, wchodzę tu i wypełniam techniki. Popatrzcie, moi drodzy, zobaczcie, pokażę Wam to na przykładzie uderzenia w brzuch. I możesz oczywiście spiąć mięśnie i przytrzymać, ale też możesz, no zobacz, hop, raz i wejść. Zobacz, na czym to polega? Polega to na elemencie fali, widzisz? Zobacz, czyli popatrz, chodzę raz, popatrz i wypełniam, czyli nie daję punktu podparcia, tylko popatrz, hop i tu, zobacz, obalam. Jak obalam? Zobacz, jeżeli głowę przekręcisz w tą stronę i odpowiednio złapiesz moment, to zobacz, jak mistrzu,
Czuć na odcinkach szyjnych.
po prostu obciążasz kręgosłup, czyli zobaczcie, hop, tak, jak?
Elastycznie.
Moi drodzy,
Zrobiłem to elastycznie.
wydaje się to, no ja to takie tam pokazowe.
Tak tylko wygląda.
Moi drodzy, weźcie sobie kogokolwiek, niech stanie, weź mu tu zegnij głowę tak, żeby idealnie był równo i popatrz, i dociś. No i zobaczysz, czy to działa. Moi drodzy, zobaczcie, idzie raz, dwa. Widzicie?
Miękkość Systema może być zastosowana tylko wtedy, jeżeli odpowiednio się rozluźnisz i odpowiednio będziesz oddychał. Więc nie jest to dla każdego, ponieważ zastosowanie tych technik wymaga odpowiedniego treningu. Popatrzcie, jeżeli idzie atak, popatrz. Zauważ też, że wszystko co robię, popatrz, robię po kole. Zauważ, czyli popatrz, fala weszła raz, zobacz i tu popatrz. Widzisz? Mistrzu jak? <laughs> Co wam to przypomina?
Ciężko to jest opisać.
Co wam to przypomina? Oczywiście, popatrzcie, Tai Chi, moi drodzy, czyli popatrzcie, czyli widzicie? Moi drodzy, ponieważ śmiem twierdzić, że Systema to jest nic innego jak bojowe Tai Chi. Oczywiście ta prawdziwa Systema, nie ta w wykonaniu ludzi, którzy nie mają pojęcia, a zrobili sobie jakiś poniedzielny internetowy kurs, zapasek kupili na odpuścia, że był czerwony, to taki mają. <laughs> Moi drodzy, zobaczcie, czyli zasada Tai Chi, spójrzcie, no działa generalnie w całym systemie. Zobaczcie, idzie atak. Hop raz, widzisz, popatrz, popatrz, hop raz. I teraz popatrz, hop raz i zobacz, widzisz tu i znowu kręcę, popatrz, czyli popatrz, hop i znowu kręcę. Czyli staram się blokować kręgi szyjne i wejść. Oczywiście nie muszę ich blokować w bok. Zobaczcie, hop i mogę je zablokować z tyłu. Dlaczego, moi drodzy, mistrz Jarosław tak łatwo upadł? Spójrz, dlatego, że podniosłem jego głowę do góry i wcisnąłem tu. Nikt nie ma szans, moi drodzy, ustać w momencie, kiedy zobacz. Mistrzu, są szanse na ustanie?
Jeżeli ktoś twierdzi, że tak, ja go zapraszam na to miejsce, ja z chęcią popatrzę z boku.
<laughs> Jak to ustać? Moi drodzy, ale oczywiście powiecie, no co z uderzeniem na głowę, tak? Czyli śmiało, mistrzu, tak? Bam! Nie? Moi drodzy, zasada jest ta sama, pokażemy to mistrzu najpierw z drugiej strony, potem pokażemy z pierwszej. Moi drodzy, zasada jest ta sama, zobacz. Hop raz, zobacz, zauważ. Pokazuję ci jedną zasadę, na podstawie której możesz 100 technik zrobić. Popatrz. Hop raz, hop dwa. Zobacz, znowu wykorzystałem hop raz, falę i teraz popatrz. Widzisz? Nie kończę tego raz i dwa. Tylko zobacz, to trwa. Raz, dwa. A.
Podobnie jest z lewym, zobaczcie. Hop raz, hop dwa. Widzicie? Czyli miękka systema polega na, popatrzcie, zamianie siły atakującego i wrzucenie jej w inny kąt. Zobaczcie, to jest też bardzo typowe dla Systema, śmiało, obojętnie która ręka, mistrzu. Wiesz, że, moi drodzy, wiecie, że w Systema jest takie powiedzenie, ile zawodnik ma rąk? Jedną. Zobaczcie. Jedna, jedna. Nie? Nawet jak dwie wyciąga w twoim kierunku, to i tak możesz to potraktować jako jedną. Trzymaj, mistrzu. Popatrz. Raz, popatrz, dwa. Do przemyślenia dla myślących. Mistrzu, śmiało. Hop, zobacz, czyli popatrz, hop, jak ktoś puszczał kiedyś kaczkę, pa, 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 no to wie, o co chodzi. Teraz zobacz. Hop raz, hop dwa, hop trzy. Sorry, mistrzu, gdzieś tam ten palec poszedł, ale moi drodzy, tak to wygląda. Spójrzcie, patrz. Hop raz, hop dwa, hop trzy, hop cztery. Zauważ, że nie spinam się. Gdybym się spiął, tak? Nie, tak, to tu drugi mistrz, tak. Często pytacie, co będzie, jak uderzy lewy, prawy. No to popatrzcie, niech uderzy lewy, prawy. Zobacz, jestem tu. Czyli, moi drodzy, nie zatrzymuję się w miejscu. Krążę, zobaczcie, hop. Tu oczywiście, moi drodzy, pokazuję technikę podstawową. Po to, żebyście zrozumieli. Ale technika skomplikowana będzie, zobaczcie. Jak widzicie, czym więcej technik, tym bardziej ja się napędzam, ponieważ nakręcam się jak sprężyna. Pokażemy to powoli. Zobacz, odbiłem raz i patrz. Raz, dwa, trzy. Widzisz? Tu następuje nic innego jak miękkie odbicie, wejście. To musi być jeden ruch. Zobacz. Raz i teraz zobacz. Zaczynam kręcić głową, sam, popatrz, idąc. Widzisz? Nie są to czary mary pokazywane przez jakichś ludzi, którzy siłą woli odpychają. Jest to najprostsza biomechanika połączona z fizyką. Niemniej, żeby to wykonać, musisz mieć odpowiedni stan umysłu, czyli musisz być odpowiednio wyluzowany, twoja energia musi odpowiednio być osadzona i musisz odpowiednio reagować. Zobaczcie, jeżeli ja się napnę, to nie wykonam nic. Spójrzcie.
<laughs> Mistrzu, powiedz mi, jak w ogóle się czujesz? W sensie, jak te techniki idą.
Trochę jak manekin.
Trochę jak manekin. Moi drodzy, dlaczego? Dlatego, że, moi drodzy, mistrz Jarosław ma uderzyć na przykład lewy, prawy. Tak, tak, o, chcę se iść z lewym, prawym. Zobaczcie. Co się stało, mistrzu? Pomieszało ci się, tak?
Widzę uderzenia, ale nie jestem w stanie zbytnio nic zrobić.
Moi drodzy, i teraz mistrz Jarosław powiedział bardzo ważną rzecz. Zapamiętajcie to. Widzę uderzenia, ale nie jestem w stanie za bardzo nic zrobić. Mistrz powiedział prawdę. Dlaczego? Popatrzcie. Jeżeli bym walczył tu, tak? Widzisz mnie cały czas, tak? Zobaczcie, śmiało. Hop, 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 tak. Możemy sobie walczyć, tak. Możemy się bawić, tak. Ale dlaczego mistrz powiedział, że nie może nic zrobić? Zobaczcie. Gdzie jestem? Z boku. Co widzi mistrz? Tylko urywek, tak? Więc próbuję za mną podążać. Patrzcie, gdzie jestem. Jestem z tyłu, czyli widział? Nie widział. Dlatego nie może nic zrobić. Moi drodzy, tu pokażemy na prawą stronę. Zobacz. Hop, raz, dwa, trzy. Widzisz? No oczywiście tutaj wielki uśmiech dla kolegów z Aikido, gdzie jest bardzo często stosowana technika, bardzo skuteczna. Więc jak coś jest skuteczne, to jak najbardziej trzeba tego użyć. Moi drodzy, jak jeszcze inaczej, bo ponieważ przepływy energii w systemach Combat nie są tylko takie, jak tu Wam pokazuję, tu, tu. Są jeszcze bardzo różne, jest ich wiele. To są takie najprostsze po to, żebyście zrozumieli. Zobaczcie, jeżeli na przykład idzie złapanie dwoma rękoma, zobacz, hop. No. Zobaczcie, teraz wkręciłem się jak śruba w to, hop, hop i mogę atakować dalej. No ale moi drodzy, teraz zapytacie, czy ta miękka systema może zadziałać na przykład w walce bokserskiej? No, zobaczymy. Tak. Czyli zobaczcie. Hop. Raz. I oczywiście popatrzcie. Hop, raz nie kończę, idę dalej. Hop. Mogę uderzyć łokciem. Pokażmy to mistrzu z drugiej strony. Popatrz, hop, raz, dwa, łokieć, sorry. I mogę uderzać dalej. Czyli popatrzcie, moi drodzy. Fala, raz, dwa, hop, raz i uderzenie. Tu już oszczędzam mistrzowi, dlatego że, moi drodzy, Naprawdę asystowanie przy technikach miękkich jest niesamowicie męczące, ponieważ cały czas trzeba uważać, cały czas trzeba, moi drodzy, nie myślcie, ale mistrz też musi uważać, żeby na przykład tu nie dostać, albo na przykład musi ufać, że jak tu nie widzi, że mu nie uszkodzę gardła, że mu nie wybiję zębów, zobaczcie, jak jestem tu, że mu nie zrobię krzywdy. Także moi drodzy, podsumowując,
Także ja też mogę dodać, że może źle powiedziałem, że nie jesteście w stanie nic zrobić. Jeżeli ktoś na przykład myśli, umiejętnie czuje swoje ciało, jesteście w stanie zrobić to, żeby gdzieś się przełączyć i jak najłagodniej, powiedzmy, zminimalizować ten cały atak, żeby po prostu nie walnąć na ziemię.
tak, tak, moi drodzy, a jak to ćwiczyć? Też powiem w wielkim skrócie, ponieważ nie da się tego opowiedzieć szybko. Moi drodzy, zobaczcie, jak to ćwiczymy. Popatrz, popatrz. Widzisz? Czyli łączysz ruch, łączę ruch, popatrz. <laughs> Nie zatrzymując go. Moi drodzy, czasami wykonuję rzeczy, które na ulicy nie mają prawa bytu. Popatrz. Popatrz. Hop. Po to, żeby zachować ruch. Popatrz, idzie uderzenie. Raz, dwa, trzy, cztery. Moi drodzy, tego na ulicy prawdopodobnie nie zrobisz. Jest to forma ćwiczebna. Ale tą formę ćwiczebną właśnie potem skracasz po to, żeby zastosować ją w skróconej formie na ulicy. No, mam nadzieję, że pokrótce wytłumaczyłem. Jeśli nie, to będziemy kręcić następne filmy. Napiszcie, czy chcecie znać te techniki. Dzięki, mistrzu!
Dzięki.
Powiesz coś widzom?
Trochę zmarzłem w ręce.
Moi drodzy, trochę zmarzł mistrz Jarosław w ręce. Mistrzu, musimy ci kupić takie rękawice, są podgrzewane.
Tak.
Ładuje się na USB i można je podgrzewać.
Nie, tak naprawdę myślicie, no też jednak wysiłek, jednak ode mnie też wymaga to wysiłku, ponieważ tak naprawdę no muszę widzieć, co się dzieje też. Czasami gdzieś by umskło cokolwiek, no trzeba się wyzbierać.
Dokładnie. Także moi drodzy, dzięki i do zobaczenia.